Sadzenie pomidorów do gruntu powinno się wykonywać po piętnastego maja, czyli po tak zwanych zimnych ogrodnikach, kiedy to mija ryzyko wystąpienia późnowiosennych przymrozków. Zanim posadzimy pomidory, powinniśmy wyznaczyć miejsca, w których będą rosły i wbić paliki lub jakieś inne podpory, do których będziemy je później przywiązywać. Oczywiście dotyczy to odmian wysoko rosnących. Pomidory powinny się sadzić na stanowisku, które jest najlepiej słoneczne. Ważne jest, żeby w tym miejscu nie rosły w poprzednich latach pomidory ani ziemniaki, ponieważ mogą znajdować się w glebie wtedy patogeny powodujące na przykład zarazę ziemniaczaną. Przed sadzeniem spulchniamy glebę, na której będziemy uprawiać pomidory. Wykopujemy dołek na głębokość około dwudziestu pięciu centymetrów. Na dnie umieszczamy trochę nawozu, może to być obornik lub inny nawóz wieloskładnikowy. Przysypujemy go warstwą ziemi, tak aby korzenie nie miały z nim bezpośredniego kontaktu. Ostrożnie wyjmujemy pomidora z pojemnika i sadzimy go jak najgłębiej, dzięki czemu na tej przysypanej części łodygi będą wytwarzać się korzenie przybyszowe. Można też posadzić pomidora dużo płycej, wtedy są większe szanse, że z tego pomidora będą wcześniejsze zbiory. Jednak wtedy system korzeniowy nie będzie tak mocno rozwinięty, jak gdybyśmy posadzili głębiej. Zasypujemy dołek ziemią i formujemy misę, w której będzie się zatrzymywać woda.
Na koniec podlewamy obficie posadzone rośliny. Tutaj jest ważna rzecz, żeby to podlewanie było bardzo obfite, pierwsze, i później przez następne kilka dni, żeby tych pomidorów nie podlewać. Robi się to dlatego, żeby te roślinki musiały szukać sobie wody i w ten sposób wytworzyły głęboki system korzeniowy, co uodporni je na późniejszą ewentualną suszę. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania pozostałych filmów o uprawie pomidorów. Pozdrawiam.